Dzień dobry, dzień dobry. Jest wcześnie rano, kawka ugotowana, Izik jeszcze śpi, dlatego... A ja z podekscytowania po prostu nie mogłem wstać. Obudziłem się jak dziecko, które na wycieczku idzie, bo się cieszę jak dziecko. Zobaczycie, co to łączy Islandię, Mongolię i tutaj ten rejon około miasta Livno. Jesteśmy na 1,5 godziny od Makarskiej, a czeka nas coś niesamowitego, także myślę, że w tym roku wiem, gdzie idziecie na wycieczkę, jak będziecie na wakacjach. Nie wiem, ledwo czekam. Ja <laughs> po prostu nie mogę się doczekać, no.
Czy wy to widzicie? Jestem w Livnie, otoczona dzikimi koniami w górach. I dosłownie mnie otoczyły dookoła dzikie konie. To będzie... No cześć, cześć. Nic więcej nie mówię, po prostu patrzcie na to.
Nie możemy nadal uwierzyć. Myśleliśmy, że w ogóle ich nie znajdziemy. Mislim, pan mówił, że zawsze ich znajdują, a nie, że znaleźliśmy ich, że oni od razu, jak nas zobaczyli, to przyszli tutaj i otoczyli nas. Popatrzcie na to. I oni są teraz tutaj z nami właśnie. Nie, że tam uciekają, że ich musimy szukać.
I te małe są najsłodsze. Jest ich tutaj podobno około 800.
I to nie jest wszystko, tutaj ta skupinka jest tylko dopiero jedna. Na kamerze to może nie widać, tam daleko, daleko jest ich jeszcze. Pan mówi, że w ogóle to jest pierwsza stacja, gdzie dzisiaj jesteśmy. Ale patrzcie, to niesamowite po prostu, że możecie być wśród dzikich, dzikich koniów, którzy po prostu z wami tutaj chodzą. Tu jedzą trawę po prostu i cieszyły się z tego, że ich ktoś przyszedł zobaczyć, nie? Tak było.
O wow! Pogled. Wow. Pogled. Dobro, vrijedilo je da snimimo i sebe. Ja volim sireve.
Jel? A onda ćeš ovaj posebno voliti.
Da. <laughs>
Može se malo na deblje križati jer je baš dosta star. Se ne raspada. Evo, izvolite.
Czy to nie jest najlepszy piknik na świecie? Właśnie jemy domowy ser, będziemy pić domową rakiję na land rowerze wśród dzikich koni i dzikich gór. Samej natury po prostu.
Zdravlje.
Na zdrowie.
Kako se kaže na poljski u zdravlje?
Na zdrowie.
Na zdravlje isto.
Na.
Na zdravlje.
<laughs> I teraz po wypiciu rakii, po najlepszym serze, jaki jedliśmy w życiu, wyszliśmy troszeczkę wyżej na taki pagórek, żeby zobaczyć widok dookoła, który jest naprawdę niezwykły. I jesteśmy na granicy czego?
Za nami Glamočko polje, z drugiej strony Liwańsko. Jest <laughs> niesamowite tutaj.
<laughs> Widoki są niesamowite, znaczy faktycznie, jeżeli nie dla koniów, a na pewno dla koniów tu przyjeżdżacie, to przynajmniej dla faktycznie, bez żartów, bardzo, bardzo dobry ser, najlepszy, który jadliśmy, teraz bez żartów. I na pewno niektórzy z was, którzy w ogóle trochę śledzą sery, lubią sery, słyszeli za liwański sir, jak byli i nawet w Chorwacji. Nie muszą tylko do Bośni i Hercegowiny, ale i w Chorwacji jest bardzo znany liwański sir. Rakija, ser i takie widoki.
Tak, to jest na pewno jedna z lepszych przygód, jakie przeżyliśmy podczas prowadzenia tego kanału.
Na pewno, na pewno i mam nadzieję, że teraz nas czeka, nie wiem co może teraz.
Jedziemy dalej się przekonać po prostu.
No, no. <laughs>
Jak się pięknie kochacie. No. Wszystkiego najlepszego wam życzę na nowej drodze życia. O. <laughs> W drodze powrotnej odwiedziliśmy jeszcze jedno stado, które znajduje się za mną. Zobaczcie, jakie one są piękne i to jest tak niesamowite, że to jest taka czysta przyroda. I pan nam opowiadał historię, skąd one się tutaj w ogóle wzięły. I okazuje się, że kiedyś ludzie uprawiali z nimi tutaj rolę. Na nich się podróżowało, z nimi się tutaj uprawiało właśnie ziemię. I gdy przyszły maszyny, traktory, to powiedzmy one odeszły troszeczkę w zapomnienie, po prostu nie były już potrzebne, a ich utrzymanie było bardzo drogie. Ludzie traktowali konie jako swoich członków rodziny, jako przyjaciół, dlatego postanowili dać im wolność, żeby one sobie tutaj w tych górach mieszkały, żyły wolno i tak one się tutaj rozmnażały i pozostały do dzisiaj. I pamiętajcie, jak tutaj będziecie, że to są dzikie konie, nie można do nich podchodzić za blisko, ani głaskać, tym bardziej karmić, ponieważ one mogą zaatakować, zareagować, wiadomo, w dziki sposób, ponieważ one są nieprzyzwyczajone aż tak do ludzi. Dlatego podchodźcie z daleka, tak jak tutaj pan wam pokazuje, podjeżdża autem, ale nigdy za blisko, dla waszej bezpieczeństwa.
Odprowadzam konie do spania, bo już jest późno. Już słońce zachodzi i wyglądają na śpiące. Poza tym mi też już chce się spać, więc pomału będziemy wracać do domu, żeby nas... Oj! Ktoś tu pierdnął troszkę.
Nie tylko pierdnął.
Tak? O! To nie ja. No, co chciałam powiedzieć, że zapatrzyłam się na tamte, jak idą tak pięknie. Wszystkie idą spać chyba. Także odprowadzamy konie do spania, a my ruszamy do naszego noclegu też odpoczywać, bo to był przepiękny wyjazd. Na pewno będzie mi się dzisiaj śniło. Słucham.
Mogę wejść?
Proszę bardzo, zapraszam na najpiękniejszy weekend urodzinowy naszego Igorka, jaki mieliśmy do tej pory. W bośniackich górach w Kopule. Mimo tego, że w tym roku wiosna nie może przyjść i ciągle pada deszcz, w ten weekend też nam się tak udało, to jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ samo siedzenie w tym domku jest już przyjemnością. Jest on tak wyjątkowy, taki inny i przede wszystkim widok jest niezwykły. Praktycznie jak na morze albo na, widać, że to jest ogromne jezioro, na las sosnowy. Ten zapach taki górski, chłodniejszy, po prostu jestem niezmiernie wdzięczna, że mamy możliwość w ogóle tutaj być.
Że mamy tak blisko odkrywania tych innych miejsc, że mieszkamy w tak pięknym miejscu. Ach, naprawdę. Jest przepięknie.
A oprócz przepięknego noclegu, który jest tutaj faktycznie na pozycji niesamowitej, mamy tutaj e-bike. Teraz próbuję trochę pojechać tutaj po tych, powiedzmy, lasach, górach, bo to ogólnie jest MTB rower, także nagram parę scen. Nasz Izik odpoczywa, bo czuję się tak trochę źle, także teraz zobaczmy trochę jazdy. Tu jest droga bardzo, bardzo ciężka, ale <laughs> jak macie e-rower, e-bike, dałem go na full, żeby mi pomagał, full assistance, to on dosłownie sam ciągnie. Patrzcie na ten widok. Jezu! Top, top, top. Pokażę wam jeszcze widok z drugiej strony. Spójrzcie na to. I nie, to nie jest morze. <laughs> To jest Buszko jezioro. A rower w ogólnie top, top. Wiem, że temat nie jest z tematem związany, ale top rower ma jeden minus, żeby się mógł na niego przyzwyczaić, a to nie chcę. <laughs> Ale proszę bardzo, patrzcie. Ci niesamowita natura, niesamowite w ogólnie. Jako sam jestem tutaj. Ewentualnie jakieś zwierzątko. Mam nadzieję, że nie wilk albo niedźwiedź. I spójrzcie na to, patrzcie na to.
Chciałabym powiedzieć, że jak zaczęło się to całe szaleństwo 3 lata temu i zamknęli nas w Czechach na 2 miesiące w mieszkaniu, to zaczęliśmy oglądać amerykańskich vlogerów, podróżników, na przykład Karę i Nate'a, nie wiem, czy ktoś z Was kojarzy. I oni jeździli właśnie po takich miejscach, po jakichś takich kopułach, po domkach na drzewach, w takim lesie, wśród właśnie dzikich zwierząt, na jakiejś safari. Pamiętasz, jak to oglądaliśmy, myśleliśmy tak, Boże, jakie oni mają życie. <laughs> A dzisiaj udało nam się być w podobnym miejscu. Wiadomo, nie jest to Ameryka, ale to nie znaczy, że jest gorzej.
Jesteśmy zachwyceni i tak jak już wcześniej wspominałam, jest to urodzinowy weekend Igora. Zawsze o tym mówiliśmy, że jak Igor albo ja mamy urodziny, to sobie wybieramy jakieś takie wyjątkowe, ekskluzywne miejsca. Zazwyczaj to były hotele, ale zdecydowanie te hotele się nie umywają po prostu do tego miejsca.
Nie ma szans, nie ma szans. Pierwsze tutaj wszystko mamy takie zorganizowane. Wycieczkę widziałyście, nie, już nie musimy o tym w ogóle mówić. Wszystko widziałyście. Także faktycznie polecamy Continental Adventure tutaj w Livnu. Mają szeroką paletę wycieczek. Nic nie jest takie, wiecie, przyjdziecie, dostaniecie, nie wiem, butelku wina, jedno jedzenie i idziemy do domu.
Typowe.
Niż tutaj wszystko jest tak dostosowane z naturą, to jest pierwsze. Drugie jest wszystko takie lokalne. On się stara faktycznie dać wyłącznie lokalne produkty. Mówić nam te historie tutaj, jak w ogóle Livno.
Tak.
Na przykład w ogóle nie wiedzieliśmy, że Livno kiedyś było głównym miastem Dalmacji.
I stąd się Dalmatyńcy wzięli.
Tak, bo pleme Dalmatii tutaj żyły i właśnie tutaj wojsk miały z Rzymianami, tak?
Rzymianami tak, ale podobno Chorwaci nie lubią tej historii, więc...
Tak. Nie tłumaczmy to. <laughs> Także to na przykład ja by to osobnie nie wiedział, ale musicie podróżować, musicie odkrywać nowe miejsca, także 1,5 godziny od Makarskiej. Siadacie do samochodu, przyjdziecie tutaj, zabierzecie dzieci, będziecie wśród zwierząt, lokalne produkty, pełne takich historii. Do końca jak oferujemy, że możecie kiedyś i z nami pojechać, wykorzystajcie to, bo wam możemy może coś i przetłumaczyć. Także
A alternatywa dla zgiełku i ruchu po prostu niesamowita. Jeżeli faktycznie pochodzicie z wielkich miast typu Warszawa i chcecie wyjechać w ciepłe miejsce, ale znowu nie nad morzem, bo wiadomo, w Dalmacji są zazwyczaj tłumy, to to jest niesamowita alternatywa. Albo na przykład parę dni nad morzem i parę dni tutaj w górach bośniackich, 1,5 godziny od tego morza.
tak. Z tym, że obserwujcie nas, będzie jeszcze takich ciekawostek, to nie jest ostatnia, także jedna ucieczka od morza jest dopiero pokazana. Ale na kanału ich będzie jeszcze więcej, bo właśnie takie rzeczy szukamy.
I oglądajcie te filmy, bo zauważyliśmy, że oglądacie filmy tylko z Breli i z Makarskiej. <laughs> Dobra, nie tylko, ale one mają największe wyświetlenia.
Mogliby nagrywać tylko Brela na przykład.
Tak, a cały ten region tutaj to nie tylko Brela i Makarska, także oglądajcie wszystkie nasze filmy, proszę.
<laughs>
Kolejnym ogromnym plusem pobytu w tym miejscu jest kino domowe. Już wczoraj wieczorem puściliśmy sobie chwilę film, ale byliśmy tak zmęczeni, że od razu usnęliśmy. A dzisiaj przyszedł nasz ślubny film, długi. <laughs> Właśnie przed chwilą dostaliśmy od naszych filmowców Marfilm Studio z Lublina. Pozdrawiamy chłopaki i dziękujemy. Już wiemy, że będzie boski, nie możemy się doczekać, ale musieliśmy po prostu to nagrać. I co ty chciałeś powiedzieć? Chciałeś narzekać, że znowu musisz oglądać romantyczny film ze mną.
Znowu, znowu. Myślałem dzisiaj jaką akcję oglądać i potem Marek przyszedł z informacją, że ma jakiś film dla nas. No i znowu muszę jaką romantykę oglądać. Jakoś...
Dobrze, dobrze, że leje deszcz, nie ma w życiu przypadków, mimo że ty powinieneś dzisiaj wybierać film, bo to są twoje urodziny, twój urodzinowy wyjazd. No ale trudno, dzisiaj będziesz musiał mnie oglądać w roli głównej.
Dobrze. Jeżeli wybieram film, to taki by właśnie wybrał. Jeżeli ma być romantyczny albo byle jaki idealny filmik na wieczór. A Iza i tak usnę, jak puścimy drugi film po minucie, także potem mogę oglądać co chcę.
Na tym nie usnę, bo na tym będą emocje.
Na tym nie, ale za następnym tak.
Oglądamy!
No i nadszedł koniec tego niesamowitego weekendu. Niestety. Ale tak to jest. I przez to, że nieudana pogoda, wycieczki udane, nocleg, no zobaczyliście. Jeżeli jesteście zainteresowani wycieczkami, to proszę piszcie do nas na mail, który znajdziecie w opisie, prawdziwachorwacja@gmail.com. Zorganizujemy jakieś terminy, gdzie wspólnie pojedziemy tutaj na wycieczkę. 20-30 osób. Jak chcecie sami, indywidualnie tutaj pojechać, też możecie napisać do nas. Pomożemy wam z komunikacją z organizatorami, zarezerwujemy wam tutaj termin, także piszcie, chętnie wam pomożemy, bo takie miejsce to <laughs> musicie odwiedzić. To jest coś, co my do teraz jeszcze nie zażyliśmy. A my teraz co? Wracamy do też zachmurzonej Dalmacji. Dziękujemy wspierającym, zarówno jak na YouTubie, tak i na Patronite. Jeżeli chcecie zostać patronami, to w opisie tego filmu znajdziecie link. A teraz wyświetlają wam się dwa filmiki. Kliknijcie na jeden z nich i oglądajcie nas dalej. To do zobaczenia w Livnu. Pa!